Marius jest sporo po trzydziestce. To dobry, choć trochę niedojrzały człowiek. Ma pięcioletnią córkę, lecz niestety nie w domu. Sofia została w jego ex-domu z matką i jej konkubentem. Marius wybiera się po Sofię, żeby zabrać ją na wspólne, doroczne, kilkudniowe wakacje. Mimo zezwalającego mu na to wyroku sądu, była żona nie chce pozwolić mu zabrać dziewczynki. W spokojnym dotąd Mariusie coś pęka. Rozpoczyna się seans kilkudziesięciominutowej, głównie słownej, przemocy domowej. Grająca małą Sofię Sofia Nicolaescu jest tak przeurocza, że od teraz będziecie włączać sobie fragmenty z nią zamiast filmów z kotami na YouTubie. Alexandru Arsinel i Stela Popescu wcielający się w rolę rodziców głównego bohatera, z którymi Marius kłóci się na początku filmu, są fenomenalni. On w sposób agresywny, ona milcząca. Naprawdę niezły początek nie zapowiada więc tego, jakie męki przyjdzie widzowi przechodzić wkrótce. Wszyscy w naszej rodzinie to holendersko-rumuński dramat z elementami komedii czarnej, jak przepowiadany Ostatni papież. Problem w tym, że jeśli zaczniemy odbierać ten film jak komedię, jakiekolwiek przesłanie czy mierzenie się z problemem idzie na śmietnik. Inny problem, że musimy się też wtedy zastanowić, czy wszystko z nami w porządku. Jeśli naprawdę chcecie oglądać ludzi wrzeszczących na siebie przez 100 minut, obejrzyjcie dwa odcinki Trudnych Spraw. Będzie znacznie zabawniej. Ach, ta nowa fala rumuńskiego realizmu. Każdy film taki sam, każdy opowiada historię, jaką mógłby wam opowiedzieć losowo wybrany sąsiad. Ach, te niezwykle doceniane, długie, realistyczne ujęcia, które przecież są właśnie takie dlatego, że budżet jest za skromny na inne. Może do kina warto wybrać się na jakiś film z interesującą fabułą, bo na pewno nie na to. Wszystkich w waszej rodzinie przestrzegam przed wszystkimi w naszej rodzinie.